Dobra, kochani, słuchajcie, mam problem z Xboxem Series X. Rozłącza mi kontrolera, miga dioda w taki sposób. Konsola nie reaguje w ogóle. No i teraz tutaj na telewizorze wyskoczył mi błąd. Naciśnij A na kontrolerze, którego chcesz użyć. Cisnę A. Nic nie daje to. Prawdopodobnie konsola się przegrzewa. O, i wyskakuje taki komunikat. Dostęp do funkcjonalności będzie niemożliwy, ponieważ przewód Ethernet jest odłączony lub nie masz dostępu do sieci bezprzewodowej. Konsola po prostu no zawiesza się tak jakby. I popatrzcie się teraz, jak nacisnę tutaj ten przycisk. Zero reakcji. Dalej miga. Po lewej stronie jest chłodna, po prawej jest ciepła i po środku tutaj. Teraz spróbuję go nacisnąć przez 19 sekund, jak tam niektórzy piszą na internetach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4. O kurde. Coś się dzieje. Włączam ją z zasilania. Słyszeliście to? Ja pierdzielę. Poważna usterka. Po dłuższym przyciśnięciu coś zaczęło brzęczeć w niej. I powiem wam, że no pierwszy raz coś takiego tutaj mnie spotkało, bo już mi to się zdarzyło przed chwilą jeden raz. Z kumplem już tutaj rozmawiamy, o co może chodzić. No i odstawiłem ją do kuchni, żeby ostygła. O, teraz zrobimy sobie coś takiego. I wiecie co? No jest problem jakiś z tą konsolą. Także szkoda, no kurde, chciałem sobie pograć, ale jeszcze wam pokażę na termowizji, jak ona się nagrzewa, w którym miejscu. P2 Pro. Nie wiem, czy to będzie widać. Jakoś tak o, spróbuję wam to pokazać. To jest tył konsoli. No ale z tym dźwiękiem teraz to powiem wam, że jestem przerażony. No pierwszy raz coś takiego, kurde, teraz się stało, że jak cisnąłem ten dłużej przycisk, to zaczęło jakieś takie brzęczenie wydobywać się z konsoli. No i zniknął obraz z HDMI-ka. To też jest bardzo zastanawiające. No i pytanie, co tutaj mogło się wydarzyć, kurde. No na pewno jakiś poważniejszy jest błąd. Na pewno jest związany z przegrzewaniem się konsoli, tak? Gdzieś się coś rozgrzewa i po pewnym czasie ją jakby zawiesza. Także mam pecha do tych Xboxów Series X. <laughs> Takie fajne konsole, no kurde, taki potencjał. Tu już kurde kupiłem sobie grę Halo. Nowego pada, znaczy nowego, używanego.
A niestety nie dane mi jest nacieszyć się tym. <laughs> No kurczę, no. Wiecie co wam powiem, to będzie pierwsza część z tego Xboxa. Postaram się jeszcze, na razie niech sobie ostygnie. Druga część będzie z rozebrania tej konsoli i zobaczymy, jak ona wygląda w środku. Tam parę informacji już dostałem, także myślę, że znowu będzie coś ciekawego. Albo inaczej powiem, znowu epopeja z Xboxami. <laughs> Jak nie sterowniki od hulajnóg, <laughs> to teraz Xbox. Oj Boże święty. No cóż, takie życie. Ale nic. Nie poddajemy się, jedziemy do przodu. No i nie wiem, szukałem tego błędu gdzieś na YouTubie i powiem wam szczerze, że nie mogłem znaleźć czegoś takiego, jak tutaj się wydarzyło. Także jeżeli jakby ktoś wiedział, o co chodzi mniej więcej z takim czymś lub miał gdzieś styczność z takim błędem, no to by było fantastycznie, jakby tam gdzieś się podzielił w komentarzu informacją. Do kogo mógłbym się zwrócić? No na pewno w Polsce jest jedna persona taka, która świetnie naprawia te konsolki. Jest to Kod Naprawy i on mógłby tutaj coś więcej powiedzieć na ten temat. I na zachodzie jest oczywiście Coder, Decoder, czy jakoś tak się nazywa. On też naprawia tam, jakiś taki Anglik, naprawia te Xboxy i no jest naprawdę też w tej dziedzinie świetnym fachowcem. No i co? A tutaj z Polski filmik. Uszkodzenie, jakieś przegrzanie, cholera wie, o co chodzi. No ale smuteczek jest, nie? Troszeczkę. Także pierwsza część. No i zobaczymy, co to będzie dalej. Trzymajcie się.